Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj przedstawię Wam Mercedesa W dwieście cztery. Jakiś czas temu jeździłem C sześćdziesiąt trzy A M G, film pojawił się oczywiście na kanale i powiem Wam, że tamten samochód zrobił na mnie piorunujące wrażenie. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy W dwieście cztery z troszeczkę mniejszym silnikiem również wpłynie na moje emocje. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy troszkę inaczej, a mianowicie od bagażnika, gdyż kryje się tam całkiem ciekawa rzecz. Przycisk do otwierania klapy znajduje się tuż nad rejestracją, klapa unosi się automatycznie, a w bagażniku znajduje się prezent. Firma xblitz wysłała mi taką kamerkę do testów, model S osiem, tak więc dzisiaj podczas jazdy testowej sprawdzimy, jak sprawuje się taka kamerka. Przejdźmy teraz do samochodu i do podstaw. Cóż to jest za model? Mercedes-Benz klasy C generacji W dwieście cztery pojawiał się na moim kanale już kilkukrotnie. Tak więc jeżeli chcecie poznać naprawdę szczegółowe informacje, jeśli chodzi o historię rozwoju tego modelu, zapraszam do innych odcinków. Sprawdźcie, być może któryś Was ominął. W dzisiejszym odcinku podkreślę tylko te najważniejsze informacje, a więc W dwieście cztery było produkowane od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące czternastego roku, przy czym po drodze w dwa tysiące jedenastym był lifting i jak możecie zauważyć, egzemplarz, który trafił do dzisiejszego odcinka, jest poliftem, pochodzi z dwa tysiące trzynastego roku. Projektując ten samochód, Mercedes skorzystał z pomocy komputerów na skalę, która nie była znana jeszcze w historii motoryzacji. Początkowo powstał cyfrowy model tego auta o rozmiarze dwóch terabajtów. Następnie samochód ten przemierzył dwadzieścia cztery miliony wirtualnych kilometrów, a to jest tak niesamowity dystans, że można było wyciągnąć z niego niesamowite wnioski i przygotować to auto w jak najmniejszym szczególe do rynkowego debiutu. I to jeszcze wszystko zanim powstał jakiś jeżdżący prototyp w realnym świecie. Odmiana, którą Wam dzisiaj prezentuję, to C sto osiemdziesiąt. Warto jednak pamiętać o bardzo drobnym szczególe, a mianowicie po liftingu w dwa tysiące jedenastym i dwunastym roku sto osiemdziesiątka miała pod maską silnik o pojemności jeden osiem, natomiast w latach dwa tysiące dwunastym, trzynastym i czternastym jednostkę zmieniono na jeden sześć, przy czym obie te wersje miały sto pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych. Jest tutaj jeszcze dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, no i za sprawą, że ten silnik nie jest jakimś wielkoludem, to całe auto nie waży zbyt dużo, a jego masa z tym silnikiem to tysiąc czterysta siedemdziesiąt kilogramów. Przyspieszenie do setki, jeśli chodzi o C sto osiemdziesiąt, to osiem i pół sekundy, a prędkość maksymalna dwieście dwadzieścia trzy kilometry na godzinę. Samochód ten został skonfigurowany w wersji Avantgarde i zanim wejdziemy do środka, zanim pokażę Wam to auto wewnątrz, powiem Wam o kilku ważnych elementach z zakresu wyposażenia. Są tutaj ksenony, jest doświetlanie zakrętów, jest asystent świateł drogowych, Jak widzicie, są również ledy do jazdy w dzień. Z tyłu są ledy, ale to był już element wyposażenia standardowego po liftingu. Są czujniki parkowania, z przodu, z tyłu jest szyberdach, jest tempomat, ale jak przystało na Mercedesa, na badylu obok kierownicy, który znajduje się na wysokości, gdzie w innych autach znajdują się kierunkowskazy. Do tego trzeba by było się przyzwyczaić. Ale teraz przejdźmy do wnętrza. Oceńmy, w jakim stanie jest ten samochód. Patrząc na boczek siedziska, tutaj widać leciutkie tylko przebarwienie, ale powiem Wam, że kondycja jest naprawdę na piątkę. Jak na siedem lat. Hmm, bardzo miłe wrażenie powiem, przynajmniej to pierwsze. Podłokietnik nie jest wyłokciowany. Kierownica wygląda również, jakby była w dobrej formie. Spójrzcie, oceniajcie. Być może ktoś z Was ma W dwieście cztery i może to porównać. W tym miejscu jest emblemat z nazwą wersji. Tuż obok, jak widzicie, jest dwustrefowa klimatyzacja. Jest podgrzewanie foteli. Skrzynia w tym samochodzie jest automatyczna. I powiem Wam, że tak siedzę na miejscu kierowcy, spoglądam dookoła, to naprawdę ten samochód jest w świetnym stanie. Jest naprawdę utrzymany na wysokim poziomie. Tutaj nie ma nigdzie żadnych rys, nic nie jest podrapane, nic nie jest wygryzione. O, jedynie tu jakieś małe przebrudzenie na fotelu. Ale to są takie błahostki, których trzeba się naprawdę doszukać. Cały odbiór auta jest naprawdę pozytywny. Spoglądając na tylną kanapę, tutaj nie ma żadnych niemiłych niespodzianek. To również jest wszystko w bardzo dobrym stanie. Pozwólcie, że zasiądę w tym miejscu i ocenię, ile tu jest miejsca. Powiem, że wystarczająco z chęcią wybrałbym się na jakiegoś tripka nawet tym samochodem. Oczywiście najchętniej w wersji C sześćdziesiąt trzy A M G. Jak jeździ C sto osiemdziesiąt? O tym za chwilę. Jeśli chodzi o jedną rzecz, która nie do końca przypadła mi do gustu, to felgi. I nie chodzi o ich design, a raczej o kolor. Czarne felgi na srebrnym samochodzie, jak dla mnie to się troszeczkę gryzie. Obręcze mają rozmiar siedemnastu cali, natomiast opony są w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć, przy czym są to zimówki. Co tam felgi i opony? Przejdźmy do czegoś ważniejszego, a mianowicie do testu schowka. Jak otwiera się schowek w W dwieście cztery? Przyznam, że dosyć mechanicznie, ale solidnie. Może być. Tutaj jest jakiś folder książki serwisowej, tutaj na pewno nie ma, gdyż książki serwisowe w Mercedesach są cyfrowe. Jedynie mogę podać Wam numer V I N, a więc proszę bardzo. Gdzie możecie sprawdzić taki numer? Link jest w opisie pod filmem. Według wskazań licznika przebieg tego samochodu w tym momencie to sześćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów.
No dobra, przyszła pora na przejażdżkę. Zobaczymy, czy z C sto osiemdziesiąt leci tak jak C sześćdziesiąt trzy A M G. Na początek taka troszkę nierówna droga. Za chwilę odniosę się do kamerki i potem przejdziemy do pozostałych aspektów tego Mercedesa. No tutaj troszeczkę już czuć, że jedziemy po nierównościach. To nie jest W sto czterdzieści sprzed lat, ale nie odbierajcie mnie źle. Tu nie jest jakoś twardo i niewygodnie. Tutaj po prostu czuć, po czym jedziemy, jedzie się precyzyjnie. Przejechałem kawałek jeszcze po mieście i wiecie co? Powiem wam, że ten silnik na papierze może niektórych was zniechęcić. Że tylko sto pięćdziesiąt sześć koni, jeden sześć i tak dalej, ale wiecie co? Ten silnik jest doładowany. Dzięki temu przy niższych prędkościach, w niższym zakresie obrotowym mamy jednak troszkę tej pary. I ten samochód, powiem wam, zbiera się naprawdę dobrze. Za chwilę przejdziemy do pozostałych aspektów. Teraz kilka słów odnośnie kamerki. Wrzucę przebitkę na ekran, zobaczycie, jak wygląda obraz tej kamery. Ogólnie ona ma większą rozdzielczość niż Full H D, ale w Full H D jest dostępna opcja sześćdziesięciu klatek. Z racji tego, że wszystkie moje filmy nagrywam w sześćdziesięciu klatkach, to będzie doskonałe połączenie. Będziecie mogli zauważyć, jak wygląda po prostu jakość dopasowana do całej reszty moich klipów. Karta pamięci tam wchodzi, z tego co wiem, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów maksymalnie, ale nie musicie mieć takiej dużej karty, gdyż kamerka oferuje nagrywanie w pętli, czyli jedziecie, coś się wydarzy, na przykład klikacie, materiał jest zapisany. To nie jest tak, że włączacie i nagrywa się nie wiadomo ile, a potem to musicie kasować, szukać tych rzeczy. Nie. Tu jest opcja nagrywania w pętli i to jest dobra rzecz. E, oprócz tego Full H D sześćdziesiąt klatek, obiektyw jest f jeden przecinek osiem, tak więc dosyć konkretnie, jeśli chodzi o nagrywanie wieczorem po zmroku, powinno być dobrze. Co do mikrofonu, to myślę, że jednak ten mikrofon troszkę odbiega od tego, czym nagrywam aktualnie. Ale to nie jest najważniejszy aspekt kamer. Chodzi o to, żeby zarejestrować jakiś wypadek, jakąś kolizję drogową, no i taka kamerka może Wam w tym pomóc. Kończąc już aspekt kamerki, gdzie ją kupić, ile kosztuje, link jest w opisie pod filmem. Co do wrażeń z Mercedesa, jeśli chodzi o zawieszenie przy troszeczkę wyższych prędkościach, jak mogliście przed chwilą zauważyć, To czuć, że ten samochód troszeczkę się rusza po tej drodze, ale to jest mm, fajne uczucie. Czuć po prostu, gdzie to auto się znajduje. Widać, że Mercedes skonstruował ten samochód nawet w tych mniejszych wersjach, już nie chodzi tylko o A M G, właśnie w takim kontekście, aby użytkownik nie siedział obco w tym aucie. To nie jest jak S-klasa czy coś, że siedzimy na jakichś poduszkach, niech auto jedzie a swoją drogą, a my siedzimy po prostu jakbyśmy byli troszeczkę odseparowani. Tutaj czujemy świat i to jest przyjemne. Jedna z rzeczy, która rzuciła mi się w ręce, że tak powiem, to ten mechanizm samocentrujący kierownicę. Naprawdę, mając ją skręconą lekko, tak czuć, że ona chce wrócić do centrum. To nie jest jakieś uciążliwe czy coś, ale powiem wam, że nie odczuwałem tego w innych samochodach. Dobra, przejdźmy teraz do testu przy wyższych prędkościach. Tutaj zapiszę sobie nagranie i poszły konie po betonie. Nawet chrumczy ten silnik, powiem wam. Dobra, stówka jest, szybciej tutaj nie można jechać. Chociaż wiecie co, odnośnie tego zawieszenia już przy stu na godzinę troszeczkę ten samochód zaczyna podskakiwać. Nie wiem, czy to jest kwestia tej C-klasy, czy wszystkich. No ale ta droga też nie jest pierwszej jakości. Za chwilę wjedziemy na jakiś bardziej równy fragment, to powinno być lepiej. Jedyna rzecz jeszcze, która mnie denerwuje, to wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Dlaczego ktoś to tak wymyślił? To jest czterdzieści, osiemdziesiąt i sto dwadzieścia stopni. Przecież zawsze tu jest dziewięćdziesiąt, jeżeli wszystko jest w porządku. A tutaj nie ma takiej wartości. Kto wpadł na ten pomysł? Nie wiem. Skrzynię można przerzucić jeszcze w tryb sport, używając tego przycisku. Tak więc dokonałem tego, czego powinienem i zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Jadę siedemdziesiąt na godzinę, widzę prędkość obrotowa to dwa tysiące, tak więc no jednak silnik nie kręci się zbyt wysoko w tym trybie. Troszkę przyspieszę, zobaczymy, jaka jest reakcja. Nawet przy dziewięćdziesięciu jest fajnie, ale tak jak mówię, ta prędkość obrotowa jakoś nie jest zbyt wysoka. Przerzucę na ten normalny tryb. Faktycznie troszkę, troszkę obroty spadły, wszedł wyższy bieg, ale cóż, jeżeli chcecie naprawdę sportowy tryb, to chyba trzeba już kupić A M G. Gdy ten samochód był nowy, jego salonowa cena wynosiła trzydzieści osiem tysięcy euro. Po siedmiu latach naturalnie ceny lecą w dół i w tym momencie sprzedawca chciałby dostać za to auto trzynaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt euro. To jest oczywiście wyjściowa cena do negocjacji, ale powiem Wam, że był klient, który oferował dwanaście tysięcy, no i sprzedawca nie zgodził się na sprzedaż. Tak więc jakieś tam pole manewru jest, ale nieduże. Dajcie znać, co myślicie o tym samochodzie. Ja widzę się z Wami w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!